Witam Państwa, tak wygląda mój dzisiejszy pierwszy posiłek. Mamy godzinę trzynastą trzydzieści. Jestem już po treningu, nic jeszcze dzisiaj nie jadłem i nie mogę się doczekać, aż tego skosztuję. Mamy tutaj trzy jajeczka, to są jajeczka gotowane na miękko w jajowarze. Jeśli nie miałbym jajowaru, to prawdopodobnie nie zawsze jajka by wychodziły, a tak to wydajesz sto złotych i za każdym razem masz perfekcyjnie ugotowane jajko. Zresztą zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, no nie da się mieć bardziej perfekcyjnego jajka. Wlewamy po prostu do urządzenia odpowiednią ilość wody i jest gotowe. Trochę soli tu by się przydało. Oj tak. Do tego mamy półkilogramowego roast beefa, którego robiłem prosto z zamrażarki metodą reverse sear i prawdopodobnie wideo to już jest dla Was dostępne. Oj tak. Mm. Od paru dni regularnie, codziennie morsuję i powiem Wam, nie wiem, może po mnie to widać, może nie, ale zaraz po tym morsowaniu, zwykle jest to w godzinach porannych, ale nie jestem aż tak pojebany, żeby, wiecie, wstawać o piątej rano i, i się telepać tam z zimna, ale po prostu mam tyle energii rano po tym morsowaniu, że to jest naprawdę nie do opisania. Cztery dni. Wystarczyły cztery dni i już po prostu jestem tak naładowany, że naprawdę nie wiem, co mówię czasami. Nie nadąża po prostu moja mowa za tym, co myślę. Mmm, stek pyszny jak zawsze.